Cześć, kolejny dzień naszej podróży po Pakistanie. To moja twarz spieczona słońcem u stóp Nanga Parbat. Jakoś nie umiem opanować tego zaczerwienienia twarzy. Mam nadzieję, że to zejdzie. Budzę się, a tutaj taki widoczek. No powiedzcie mi, ile taki widok by kosztował, gdyby to była Europa. Europejski hotel. Wychodzę, a dookoła Karakorum. Pogoda piękna, jak to zwykle rano bywa. No i górskie szczyty. A to prawdopodobnie szczyt Rakaposhi. 7889 metrów. Prawie ośmiotysięcznik, ale się nie załapał. To też jest w chmurach tutaj za tą anteną. A tu jakieś inne szczyty. Trudno spamiętać wszystkie nazwy tych szczytów. No i wioska położona w tak urokliwym miejscu. Gdzieś tam w dole płynie rzeka. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jak ta rzeka się nazywa. O, i tu jeszcze też widzimy resztę wioski.
Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu naszej wyprawy. Jesteśmy w Dolinie Hunzy, w miejscowości Ganisz. Jemy śniadanko, jajka, tosty, wszystko przygotowane specjalnie pod nas. 4 osoby czeka, żeby nam usługiwać. Oczywiście żartuję, ale panowie są bardzo pomocni. No i takie mamy tutaj widoczki, może Bartkowi uda się pokazać.
A Magda zajada tutaj jakiegoś tosta francuskiego z jajecznicą, a ja mam jajka na twardo i tosty z dżemem.
Dziwne jest to, że w daniach, które wydawałoby się, że powinny być słone, są słodkie, a które powinny być słodkie, są słone. Ale no, taki sposób jedzenia.
A tutaj miejscowość Ganish w pełnej okazałości i widok z balkonu naszego hotelu. Nieźlutko, co? Słonko wstało, a nas już gonią do autobusu, do autobusu. A my oczywiście nie spakowani jeszcze, nie? No to lecimy dalej. A tutaj widoczek w drugą stronę. Tak wyglądają góry Karakorum. A my dzisiaj się udajemy na granicę pakistańsko-chińską, która jest najwyżej położoną granicą na świecie. I będziemy tam oglądać jaki. Jesteśmy teraz w takim sklepiku, w którym są niezliczone ilości pamiątek w postaci banknotów.
Yes, anytime. First road start this guy.
A tutaj jest właściciel, który sprzedaje nam kawę.
Oh, thank you.
Byli tu też Polacy.
Thank you. If you can like a
Teraz idziemy wzdłuż takiej lewady, która nas prowadzi do jednego z najdłuższych mostów wiszących, które się tutaj znajdują i łączą nie tylko dwie wsie, które są po obu stronach rzeki, ale właściwie praktycznie całe dwa regiony. Mostek jest tam z tyłu, za mną. Widzicie? A ja dzisiaj właśnie w takiej stylowie, bo czapkę zgubiłem, a okulary mi się połamały. Więc musiałem od Magdy czapkę pożyczyć. Idziemy na mostek. Mostek się nazywa Hussaini Bridge.
Mówisz, że teraz po jasności.
Tak. Tutaj Magda.
Agatka, idziesz?
A tutaj jest ten mostek właśnie zawieszony, patrzcie. A ja teraz przejadę na drugą stronę tyrolką. I potem wrócę przez mostek.
Dobra, zjechałem tą tyrolką z góry i teraz będę wracał tym mostem. Wygląda nieciekawie, cały się kołysze. A to moja stopa. No ale cóż, do odważnych świat należy. Tam chłopaki kołyszą mostem jak się tylko da. A tam gdzieś w oddali Magda jest. To co, idziecie ze mną, co? Mam nadzieję. Muszę schować telefon, bo mam niezłego cykora tutaj. A tam Karakorum.
Zupełnie, zupełnie się nie boi mostu, wraca właśnie teraz z jazdy tyrolką, ale super. No, zaraz zobaczymy, zapytamy, jak jest. Okej. Brawo. No i jak się jechało tyrolką?
Stary profesjonalista to po prostu tak, to była taka przejażdżka krótka. W tej chwili właściwie zero atrakcji. Przez mostek przebiegłem, bo to w sumie też nic tutaj nadzwyczajnego. Także jesteśmy w Karakorum, nie dzwońcie. Tutaj płynie rzeka, a tutaj Magda idzie przez mostek. Właśnie tak. I dalej płynie sobie rzeczka. I tu mamy górki takie malutkie.
Witamy w Passu. Jesteśmy w drodze do granicy pakistańsko-chińskiej. Zatrzymaliśmy się tutaj dla takiego pięknego widoczku. Będziemy zaraz robili grupowe zdjęcie i zmierzamy 2,5 godziny drogi przed nami i będziemy oglądali śnieg i jaki.
Jaki i śnieg. A ja jeszcze w ramach uzupełnienia dodam, że tutaj to wszystko właśnie co widać to jest lodowiec. O, widać go dobrze? Jęzor lodowca.
A to jest nasza piosenka wyjazdu z musicalu z Bollywood.
दीवाने ने
Zaraz będzie refren.
कर डाला दीवाना। मैंने उसके शहर को छोड़ा, उसकी गली में दिल को तोड़ा, फिर भी सीने में धड़कता है ये दिल। मैंने दिल से उसे निकाला, जो ना करना था कर डाला, फिर भी याद उसी को करता है ये दिल।
Ale super.
ये दिल दीवाना दीवाना है ये दिल।
God save the world, world saves man, man saves the heart, heart saves love. दिल की खता भी है क्या, मुझको गिला भी है क्या, इस दिल लगी के सिवा दिल ने किया भी है क्या। आशिक है ये चोर नहीं है मैं क्या करूं, दिल पे मेरा जोर नहीं है मैं क्या करूं। आशिक है ये चोर नहीं है मैं क्या करूं, दिल पे मेरा जोर नहीं है मैं क्या करूं। ये दिल दीवाना दीवाना है ये दिल, ये दिल है दीवाना दीवाना।
Teraz jesteśmy w ostatnim punkcie kontrolnym przed wjazdem na teren granicy pakistańsko-chińskiej, ale jest to też park narodowy, w którym żyje masa unikalnych zwierząt, między innymi takie kozice, które wcześniej żeście tam widzieli, które nagrałem. Jest też śnieżny leopard, no i jakieś ptactwo dzikie i tak dalej. Wjazd tu na teren tego parku, czyli właściwie też pod granicę, kosztuje $40 od osoby. I nie ma zlituj się. Więc płacimy po 4 dychy, jak chcemy w ogóle zobaczyć granicę. Tutaj mamy takie lunety do oglądania z daleka tych właśnie kozic. Nam się udało ją blisko zobaczyć na tym nagraniu, ale tu też jest, widzicie, pełno nalepek różnych firm, które organizują wyjazdy tutaj. A tutaj jest mapa. A tu widać właśnie pseudo flagę pakistańską i chińską. Właśnie tak, nie wolno latać dronami, żeby nie było złudzeń. No i wjeżdżamy do Parku Narodowego. A tutaj właśnie jest śnieżny leopard.
Jak się boją.
Ej, a to nie jest takie coś grube, że oni czasem tak to tak łapią.
Właśnie nie ma chyba tego wiatru, co nie, co tam dziewczyny miały panie wczoraj.
Tak, nie ma na razie.
Można zapomnieć.
I to jest przeciw. Tak, jest rzadsze, tak. Więc tak spokojnie chodźcie. Inaczej teraz to wygląda, było wcześniej takie brązowe. A widzę, że zastawili to. Tak. Okej, mamy 14:10, 14:35 przy autobusie się spotykamy. 14:35 przy autobusie.
No i dochodzę do granicy z Chinami. Bartek niestety wymiękł po drodze, nie może oddychać, więc ja jako jeden człowiek z rodziny daję radę. No widzicie tam flagę chińską. W remoncie jest ten posterunek graniczny, ale u góry widać jakieś ludki. Nie wiem kto to. Machają do nas. Tu jest część naszej wycieczki. No a tu chińska flaga. Powiewa czerwona. No ale niestety w inną stronę na razie. Ale super. No i tak z bliska wygląda granica. Flaga pięknie teraz powiewa. Widać czerwoną materiał i żółte gwiazdki. Jesteśmy na tego. Tu pan i państwo się fotografują. Część naszej wycieczki. Wszyscy są super uprzejmi. Każdy każdemu sobie robi zdjęcia. Także super. No niestety jaków nam się tu nie udało zobaczyć, ale może jeszcze po drodze. Ale za to mamy odchody jaków tutaj leżące, więc na pewno tu bywają.
ਹੁਣ ਭਾਲਦੀ ਆ ਫੇਮ ਤੇਰੀ ਮੂਵੀ ਵੀ ਨਾ ਚੱਲਦੀ ਆ। ਚਵਲ ਜਨਾਨੀ ਭੌਂਕੇ ਨੈਟ ਉੱਤੇ ਕੱਲਦੀ ਨੀ, ਫੜ ਫੜ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਫਿਰੇ ਚੱਲਦੀ ਨੀ, ਫਿਰ ਵੀ ਨਾ ਚੱਲਦੀ ਤੂੰ, ਫੇਰ ਵੀ ਨੀ ਅੱਖ ਜਿੱਥੇ ਰੱਖਦਾ ਛੱਡੇ ਨਾ ਕੱਖ ਦਾ।
No i już wita mnie tu Bartek z jakąś całą grupą panów. Chyba czekają, żeby sobie zrobić zdjęcie z Bartkiem. Ja też zrobię. Tak. Good, good, good. Thank you guys.
ਭਾਲਦੀ ਆ ਫੇਮ ਤੇਰੀ ਮੂਵੀ ਵੀ ਨਾ ਚੱਲਦੀ, ਚਵਲ ਜਨਾਨੀ ਭੌਂਕੇ ਨੈਟ ਉੱਤੇ ਕੱਲਦੀ ਨੀ, ਫੜ ਫੜ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਫਿਰੇ।
Tutaj granica, a tutaj lodowiec i jego jęzor pełzający. Po odwiedzeniu granicy pakistańsko-chińskiej zjechaliśmy do takiej burgerowni, gdzie są robione burgery z jaków, ponieważ tutaj tym zwierzęciem, które przeżywa w tych rejonach, nie jest zwykła krowa czy też byk, ale właśnie jaki. No i tutaj panowie w takiej kraftowej burgerowni przygotują nam za chwilę burgery z jaka. Pan kroi w tej chwili mięso. Zobaczcie, to jest taka właśnie, no nazwałbym to wołowina, czy jakowina, tak? Robi to dosyć wprawnie. Odcina wszelkie błony i przygotowuje tutaj dla nas posiłek, który za chwilę będziemy jedli. Są też frytki, no i wszystko to, co powinno być w burgerowni do zjedzenia, tak? Jak na Pakistańczyków, to panowie w ogóle tak nie wyglądają, jak wyglądają wszyscy pozostali Pakistańczycy. No widać, że tutaj panowie robią taką twardą męską kuchnię. Te dredy, kolczyki. Tutaj jest następny taki pan. O, jakie kawały polędwicy w tej chwili są ogromne, krojone. Dzieje się w tej kuchni, dzieje, naprawdę dużo dzieje. A teraz mały kącik kulinarny.
Pierwsze danie to jest burger z mięsa jaka, 120 gram tego mięsa, do tego ser, pomidory, cebula, serwowane z ziemniaczkami i z sosikiem.
Tutaj jest jeszcze stek w tej chwili podany z ziemniaczkami i tam z takim sosikiem. Wygląda w ten sposób.
Ale
A teraz dostaliśmy kolejne danie.
To jest smażone mięso z jaka w stylu stir fry z warzywkami, z sosikiem i z kukurydzą i do tego ryż smażony z jajkiem.
No i prezentuje się w ten sposób właśnie.
No i nie udało nam się zobaczyć jaków przy granicy pakistańsko-chińskiej, ale zobaczyliśmy je na wybiegu tutaj w niedalekiej odległości od restauracji. Już Wam pokazuję bliżej, jak one wyglądają. Takie to są jaki, ładniusie.
A jakby się ktoś pytał, to tak wygląda sól himalajska. W takich wielkich blokach sobie tutaj leży. Tu czyjeś buty stoją i takie dwa kawały soli. No nieźle. A tutaj mamy Karakorum. Ależ te góry są potężne, to się nie może człowiek nadziwić, że przyroda stworzyła coś tak niewyobrażalnego. Mamy teraz złotą godzinę, więc te góry pięknie wyglądają. Ostatnia atrakcja w dniu dzisiejszym to pływanie łódką po zalewie. No niestety pogoda już nie dopisała, jest późniejszy wieczór. Normalnie ta woda jest bardzo turkusowa. Natomiast no, jakieś resztki tego turkusu w tej chwili widać tutaj. W 2010 roku było dość silne trzęsienie ziemi, które spowodowało osuwisko. A to osuwisko zablokowało upływ rzeki i w związku z tym powstał tutaj taki zalew.
ਅੱਗ ਲਾਵਾਂ ਮਜਬੂਰੀ ਨੂੰ, ਆਣ ਜਾਣ ਦੀ ਪਸੂੜੀ ਨੂੰ, ਜ਼ਹਿਰ ਬਣੇ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਪੀ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਨੂੰ। ਆਣਾ ਸੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਦਿਲ ਬਾਂਗ ਬਾਂਗ ਮੇਰਾ ਟਕਰਾਇਆ। ਕਾਗਾ ਬੋਲ ਕੇ ਦੱਸ ਜਾਵੇ ਪਾਵਾਂ ਕਿਉਂ ਦੀ ਚੂਰੀ ਨੂੰ। ਰਾਵਾਂ ਚ ਬਾਵਾਂ ਚ ਉਹਨੂੰ ਲੁਕਾਵਾਂ, ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਰੋਕੇ। ਮੇਰੇ ਢੋਲ ਜੁਦਾਈਆਂ ਦੀ ਤੈਨੂੰ ਖਬਰ ਕਿਵੇਂ ਹੋਵੇ, ਆ ਜਾਏ ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਪੂਰਾ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਆ ਬਣੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਿਵੇਂ ਹੋਵੇ, ਆ ਜਾਵੇ ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਪੂਰਾ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ।
ਭੁੱਲ ਗਈ ਮਜਬੂਰੀ ਨੂੰ, ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਦਸਤੂਰੀ ਨੂੰ, साथ तेरा है बथेरा, पूरा कर जरूरी नू। आना सी ओ नहीं आया, रास्ता ना दिखलाया, दिल हमारा ते सहारा, ख्वाहिशात अधूरी नू। वारी मैं जावां मैं तैनू बुलावां, गल सारी तां होवे।
Dzisiaj śpimy w hoteliku, który się nazywa Villa Daria. No i zaskoczyli nas tutaj, bo to jest chyba nówka nieśmigana. Zobaczmy. Dziwnie tu pachnie takim drewnem. Nie wiem, co to jest. Co tu jest? O Jezu, ile tu jest łazienek.
Ile łazienek?
Tu są łazienki. I tu następne. A tu jest wyjście na balkon na pewno. Patrz, jaki balkon mamy. O, jaki widok, szok. Patrzcie. Tam jezioro, góry. No, zaskoczyli nas po tych wszystkich trudach, które żeśmy przecierpieli. To jesteśmy zaskoczeni. Jeszcze na zakończenie dnia zostaliśmy zabrani do bardzo lokalnej knajpeczki. Jest tutaj cocker spaniel, co jest właściwie niepojęte jak na pakistańskie warunki. Cała rodzina prowadzi taki właśnie guest house. Dwie córki, pan tutaj przewodzi, syn tutaj podaje, no i mają coś w rodzaju właśnie takiej restauracyjki z lokalnymi. O, właśnie tutaj widzimy jedną z córek. Możemy w ten sposób tutaj się relaksować, tak? A tutaj mamy zastawiony stół, który wygląda, jakbyśmy mieli zaraz wesele. Wszystko jest szykowane kuchni, kuchnia jest otwarta, jest też muzyczka, pełno dywanów. Tutaj mamy lunety obserwacyjne, możemy całe góry sobie poobserwować. No pewnie w ciągu dnia widać tutaj pięknie góry stąd, bo tam jest ogromny taras. Widać tutaj też jakieś wspinaczkowe gadżety. Zobaczcie. Czekany, uprzęże do wspinania. Są raki. No jest tu tak już bardzo przygotowane dla turystów. Także zaraz w miarę tego, jak będziemy dostawali coś do jedzenia, to ja będę pokazywał. Ale dywany perskie. Najprawdziwsze z prawdziwych. Żadne podróby.
Pierwsze, co dostaliśmy, to tradycyjna zupa tutaj z regionu Hunza. Nazywa się Dao Dao Soup i składa się z jagnięciny, koziego sera, makaronu, kolendry, wydaje mi się. I jest bardzo mało słona. Tyle właściwie mogę powiedzieć o tej zupie. Interesujący smak. Kolejne danie to jest kabli pelau, czyli tak faktycznie jest to ryż z marchewką, rodzynkami i tu są kawałki jagnięciny. Do tego jest taki coś w rodzaju sosu, ale tak faktycznie to jest chyba jogurt z kuminem. No i oczywiście taka sałatka z sosem vinaigrette. No i teraz na stół wjechał kurczak w różnych postaciach, czyli najpierw mamy w takim sosiku, tutaj jest z imbirem chyba, tak przypuszczam, jakąś zieleniną, a tutaj jest bardziej taki w kurkumie. Do tego jeszcze mamy takie warzywka, które są przygotowane chyba na grillu, takie pieczone. No i nie obyłoby się bez chlebka. Dzień dobry. Rozpoczynamy dzień jak co dzień w pakistańskim hotelu.